Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Jest to pierwszy odcinek z nowej serii, takiej pobocznej serii o nazwie Pyknijmy sobie randomka. Odcinki będą pojawiały się raz, dwa, może więcej razy w tygodniu, zależy to od czasu. Seria będzie polegać na tym, że będę pokazywał jedną lub dwie, zależy jakie to, jeśli będzie jedna krótsza, to pokażę dwa, jeśli jedna dłuższa, to jeden. Jedną bitwę danym czołgiem z jakiego, mojego garażu, póki, jaki mam. Dzisiaj zagram sobie przy siebie wybranym czołgiem, a w komentarzach piszcie, jeśli będziecie to oglądać, jakim czołgiem w następnej bitwie mam zagrać bitwę po prostu. Więc przejdźmy do gry. Którym sobie tutaj czołgiem pojechać? To nie mam załogi. A może T pięćdziesiąt cztery? No, gwiazdki nie zbiłem dzisiaj. Aha, dobra, tu już zbadałem wszystko. Dobrze, to zaczynajmy. Jeśli będzie długo szukać, to po prostu będę to wycinał. To nie ma sensu. No, chyba będę musiał to powycinać. Dobrze, to widzimy się ponownie. Jest to mapa Prochorówka. Bitwa spotkaniowa. Ciekawe, jakie drużyny on wylosuje. No, był na topie. Będzie najlepsze. <clears throat> Straszne są te loadingi w tej grze. Ale w sumie jakość grafiki, wszystko musi się wczytać powoli, no więc nie wymagają czegoś. Jeśli bitwy będą bardzo złe, to nie będę ich pokazywał. Będę po prostu jakoś wcinał od nowe, jakieś lepsze, może z wygranymi. Czy nie wiem, czy chcecie wszystkie przegrane, wygrane, piszcie. Dobrze, pojedziemy sobie tutaj na górkę. Dobrze, zobaczymy, jak nam się rozjedzie tutaj drużyna. Hmm. Co tutaj? T czterdzieści cztery. Zawsze jak gram T pięćdziesiąt cztery albo T sześćdziesiąt dwa, to na przykład T czterdzieści cztery zawsze za mną jeżdżą. Po prostu sobie oglądają mnie. <laughs> Nic nie robią, tylko się patrzą na mnie.
No, tylko we dwóch, w trzech jedziemy tutaj. O, no oczywiście kampią na bazie. Na respie znaczy. Będę starał się tak nagrywać filmiki, aby każdy miał coś do obejrzenia. Nie wiem, nie mam dużo widzów, ale mi to sprzyja, przy, sprzyja przyjemność i sprzyja. O. Się jąkam troszkę też, zestresowany, to nie na co dzień tak nagrywam. Dostał. Dobrze. Tutaj chyba też nic nie przyjechało, tak mi się coś wydaje. Najbardziej boję się tego Oliwierka, bo ja już go często w bitwach spotykam. Może nie, nie ma sensu. Cofujemy się. Trzeba będzie chyba zmienić yy, miejsce, flankę, ponieważ tu nie ma zbytnio z kim walczyć. A po drugiej stronie też jest pusto. Trzeba będzie poświecić troszkę drużynie. Bo jak inaczej. To naprawdę dużo ludzi nieogarniętych gra w tym, w wocie, wota na PlayStation cztery. Jeszcze. Tutaj łatwo dobre wyniki pobijać, jak się jest doświadczonym w miarę graczem. Hmm. Nie zajeżdżaj drogi, kolego. Będę starał się nie denerwować tutaj, bo to jest naprawdę czasami na randomkach to kopę albo rzucam padem. <laughs> No, tutaj zginę. To przyjmę to na klatę normalnie. Gram z kolegami, to mogę wyzywać i przeklinać, a to na filmikach nie wypada. No tutaj. Wamoraka dostał. To jest co tu jest? To, o, Oliwerek jest, dobrze, tutaj. Dobrze. Hmm. Kurde, coś... Czekajcie, tutaj celuję w kolegę. No, dostał. No o to w sumie chodzi. Oj. Żeby tego nie wygrali tak szybko. Jeszcze trochę damage'u zrobił, to a widzi wszystko. Dobrze. Dostał. Tylko tak wykończyć. Ale nie da rady.
To jest I S. T czterdzieści dziewięć. No. To jest właśnie celność T czterdzieści dziewięć tego, inny, tego najlepszego działa. Okej. Przegrywamy póki co. W sumie mogliby to skapować. Ojejku. Troszkę inaczej muszę to podjechać. Chciałem tego Oliwerka, Oliwierka zabić. Nie wiem, że on tutaj będzie robi. Tym działem wstrętnym. To jest Tortoise. Dobra. Został. Co tam jest? Ferdynand. Ferdynand. Mój przyjacielu drogi. No niestety nie dostał. Dobra. Niestety problem ruskich czołgów jest taki, rosyjskich, że nie opuszczają działa. <laughs> No widzicie? O. Dostał. Dobrze. Dobrze, dobrze. T trzydzieści dwa. Stokowy. To jest. Dobra. Już wolę przycelować lepiej. Bardzo dobrze. Wyjadę na typka. Oj. Nie przebiłem kolegi. No. Dobra. On ma chyba stokowe działko. Dostał. Nie, on ma najlepsze. No to niedobrze. Bardzo niedobrze. No właśnie, są tego skutki. Się wycofam. Ile będę mógł. Dobra, mogę. Ale tak. To działo bardzo długo skupia. <laughs> jeden H P. Dobrze, podjedziemy troszkę do przodu. Żeby nie było. Może nawet się uda specjalistę zrobić. Fajnie by było.
Podjadę troszkę do przodu. Co to tutaj jest? Ferdziu. Pięciu. To Wood jest... A, on już nie żyje. Ale to mnie bardzo to cieszy. No. Są już takie niedoróbki w tej grze troszkę. Przynajmniej mnie to, mi, mi to przeszkadza. Ten tempomat. Ale serduszko trochę wali. Tak już blisko specjalisty. W sumie nie takie bitwy się miało, no ale... Bitwa jak każda inna. Żeby mi teraz ktoś nie dobił go. No i widzicie, wy to mi przynosicie szczęście jednak. <laughs> Chyba będę częściej nagrywał. Dostał. No tak ładnie podpalił. To by mi bardzo odpowiadało. No ale chyba go nie podpalimy. Nie mam pytań. Pewnie to przegramy. No ale... No, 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 jeszcze trochę. Pięknie. Zrobił tak, jak ja chciałem. Co tam jeszcze mają? M sto trzy, on też ma pięciu. Ja mam siedmiu. Mm. Mam pięćset H P. No dobra. No nie za ciekawą sytuację mam, zwłaszcza że jestem sto trzydziestą dwójką, która jest stokowa, z tego co ją chyba widziałem. A mamy kolegów, co mają... Są dziewiątymi tirami, mają jeden ma pełny, a drugi ma chyba prawie pełny. Więc... Ja wiem, jak to będzie. Już mi się pociski w ogóle skończyły, bo teraz na pociskach lodowych jeżdżę. O, jest kolega. No właśnie. Aj, Boże, Boże. No niestety. Myślałem, że on jest stokowy, a to jednak nie. No niestety. Bywa. Czy sobie bitwę?
Pokażę wyniki. pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć yy, uszkodzeń. dwa tysiące trzydzieści trzy podstawowego expa i siedem fragów. Tam macie całą listę zaznak. Dobrze, w tym miejscu zakończymy sobie <clears throat> odcinek. Yy, jeśli wam się spodobał pierwszy odcinek i chcecie więcej takich, to lajkujcie, subujcie, udostępniajcie, jeśli jesteście ciekawi. No mówię, czekajcie na następne odcinki, one będą się pojawiać raz, dwa, może więcej razy w tygodniu, jeśli czas na to pozwoli. Dzięki za oglądanie. Cześć!